Nauczono mnie być zaradną. Nauczono mnie być samodzielną. Nauczono mnie być z innymi i zawsze mieć na uwadze dobro innych. Nauczono mnie dbać o siebie. Nauczono mnie podlewać kwiaty i dobrze sprzątać. Nauczono mnie myśleć i ogarniać wciula rzeczy naraz. Przeklinać też mnie nauczono. Nauczono mnie poszukiwać. Nauczono mnie doświadczać. Nauczono mnie sprawdzać. Nauczono mnie się nie poddawać. Nauczono mnie się bawić, a nawet zabawy jakby organizować. Nauczono mnie przeżywać. Nauczono mnie przeżywać coś w muzyce. Nauczono mnie współodczuwać i wchodzić w rolę.